Dobra, ja trochę spuszuję, dobra? Ty tam stój. Umiesz creepy dobijać?
Spoko, spoko.
Mele? Weź sobie tego.
Ta.
Dobra, i podchodzimy teraz. Dobra, powolutku, powolutku, dobrze. A, kurwa, pomóż Kalistę wejdź! Kalistę! Nie, nie stunuj tamtego! Dobra, dobra, jest okej, jest okej. Już do tyłu.
Bij, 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 bo ja flashem dam.
Nie, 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 nie mogę tak, nie mogę tak.
Aha, dobra, dobra.
Jest okej, jest okej, ale kolejnym razem na Kalistę musisz Q zatrzymać, nie możesz tak.
Aha, no dobra. No myślałem, że Kalista to zabijemy.
Dobra, podchodź teraz. Dawaj teraz. Dawaj, dawaj. Mam drugi.
Dobra, mamy je. Ale kurwa śmietnik.
Spokojnie.
Chciałem tam...
Spokojnie, spokojnie.
Mogę tam flashnąć i złapać ją, jak chcesz.
Spokojnie, spokojnie, bo ja pierwszy raz gram Jinx jak coś, ja nie wiem, co się dzieje.
Dobra, że kurwa w krzakach się chowa przed klipami.
Dobra, spoko.
Tak się gra 1 na 1.
Dzięki, Beton.
Dobra, to się odpuszuję i ja w nich wchodzę.
Nie, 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 nie. Cały czas preszujemy. Cały czas presja, presja.
Okej, okej.
Tylko teraz na kanonka. O kurwa, to musimy to spuszować i do bazy, tak szczerze.
Dobra.
I teraz szybko wychodzimy bez galerianki. Musisz zapierdalać szybko.
No tylko na buty nie mam, tak?
Ty chuj, kupuj poty i zapierdalaj tego bota.
No gdzieś 5 sekund na buty, patrz, no to już poczekam.
Szybko, szybko, szybko!
2 sekundy, zamknij się już.
Szybko, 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 szybko!
Chcesz szybko, to ci flesza przypierdolę, żeby szybciej
Nie, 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 nie flashuj. Chodzi o to, że na tym wave'ie musimy się napierdalać. Nie, kurwa, jebana mać! Nie dotykaj creepów tak jak z full HP, bo wave'a rozpierdalasz.
Co łaj zajebał? Miał full HP?
Tak, musisz dobijać na samej końcówce, jak już leci ostatni tyk.
No, miał kurwa 1/5 życia, może 1/3.
No to nie, to masz go dobijać na 0,1 kurwa życia. Jak już
Jak ty kurwa jesteś i mi będziesz dobijał te klipy jak ostatnio.
masz... Bierz tego, bierz to, bierz to.
Zobacz, coś kurwa zrobił.
Nie odzywaj się już.
2 klipy żeś mi zajebał.
Bierz kanona i się wpierdalaj, nie odzywaj się już. No wchodź z tym flashem! Dobrze.
Przerwała mi.
Dobra, dobra, ale już teraz do tyłu, spokojnie.
Ale ja nie wiedziałem, że Thresh może mi E przerwać.
O kurwa, może dlatego, że Thresh jest też dobry w Leonkę.
Ja pierdolę, nie o to chodzi.
Chodź. Blokuj, blokuj. Wygrywamy.
Tak, bo ona nic nie ma. Aha. Żabki w krzakach postaw, on wejdzie i go złapiesz.
Nie pierdol.
Dobra, ładnie.
Jakie żabki, jak rzuciłem, kurwa, żabki wcześniej.
A to nie zwróciłem uwagi.
O kurwa.
Ładnie wyszło.
Dobra. Dobra, szybki reset. Stunik w miliona kliknąłeś? Takie informacje dostałem z komisariatu.
To się z psami zadajesz? To chuj ci w dupę za to.
Mam iść na topa? Żart, Kamil, kurwa, już się nie spinaj. Idziemy normalnie na bota.
Kurwa mać, nie dotykaj tak creepów, na zero musisz się dotykać.
Przez zero miał, kurwa.
Jak miał zero? Chyba kurwa zero pod ścianą stoi. Co ty w ogóle mówisz? Jak miał zero, jak miał full HP?
Nie, zero, zero to kurwa tu stało Lucjanem, kurwa, jakbyś nie wiedział.
Jak Lucjan tutaj stoi.
Ale jak ty na nim grałeś.
Mhm.
Na 10 HP Rico robiłeś, jak dwóch debili w ciebie biegło.
Nie dotykaj, bo chodzi o to, że musimy slow pusha. O, teraz na przykład już możesz tak poddymiać, bo mamy tego, presję.
Mhm.
Dawaj tego Thresha. Thresha normalnie, wal. O, Kalista teraz?
Spokojnie, oni mnie biją, a ja sobie uciekam.
Ja pierdolę. No podejdź!
Dobra, mamy ją, mamy ją, mamy ją. Nie wiem, jak to jest możliwe, Kuba. Dwa różne targety bijemy i chuj wychodzi.
Chuj na kiju tak zwany.
Abyśmy zolinowali jednego, zolinowali drugiego. A tak trochę w tego, trochę w tego i zobacz, gówno wyszło. Dwa skwarki, kurwa. Hecarim co robi? Zobacz, zobacz Hecarim mapa.
No co robi?
Dobra.
Zabija.
Pozbier. No dobra, udało mu się.
Nie no, kurwa nie. No nie, po prostu było okej, tak, że Thresha biliśmy później Kalistę, tylko no ja zjebałem z tymi trapami trochę i co, no i gówno. Ty też chyba Ignite'a wrzuciłeś trochę późno. No ja też słabo, bo range'a powinienem trzymać, ale ja first time gram Jinx.
Znaczy, nie wiem, czy widziałeś, ja w ogóle Thresha nie mogę dogonić, on z jakiegoś powodu szybszy był.
Może dlatego, że miał buty i ma więcej movement speeda.
A ja kurwa co mam? No właśnie. Więcej mówię.
Możesz jak klikniesz na jego portret, to widzisz. Daj golda. No teraz jak wejdziesz w Thresha, to wygramy. Tylko zasłoń hooka.
Spokojnie.
O!
Stuna ma?
O kurwa, zapomniałem o tym.
Spokojnie. O, nie spokojnie jednak.
Zapomniałem o tym, że on ma Erkę. Jakbyś się wycofał, to byłoby okej, ale...
Dalej gramy drafty, kurwa, nie zmieniłeś.
Nie, to drafty to są.
No, a to tam chuj jebać, no co to jest tam.
Ja pierdolę, ale hooka kliknął, co jest?
No niestety, mogliśmy poczekać na moją merkę i by nie było w ogóle tematu.
Nie no, kurwa, tutaj chujowo zagrałeś. Ja też tutaj słabo zagrałem. Przecież jakby...
Jak chujowo zagrałem.
No tutaj tyle...
Powiedziałeś mi wejdź w tego, wszedłem.
No tak, ale wiesz, jak rzucisz na przykład Q, E, tak, i W i widzisz, że nie masz cooldownu, to czasami też możesz do tyłu się tam wycofać trochę, wiesz, nie musisz zawsze do...
Mhm. Ale nie mogłem, bo on rzucił Kalista we mnie rzuciła, ten gościu.
Nie no, mogłeś do przodu trochę szedłeś, no ale nieważne.
Tak myślisz? Nie no, nie mogłem się ruszyć, Kuba, naprawdę.
No. Dobra, whatever. Nieważne.
Miałem jakieś tam...
Teraz możesz w Thresha wjechać albo w Kalistę, no bo ma tego, Erkę masz.
Znaczy w Kalistę chcę wejść.
No to dawaj. Daj Thresha. O.
Aż go kurwę, bo...
No już teraz to chuj, ale...
Haka spierdolił, nie ma już flesza, bierz go.
No nie zabiję tak, co my odpierdalamy.
Nie wiem.
No od początku Thresha powinieneś, jak on nie ma erki teraz Kalisty, wariacie.
No, ale myślałem, że AD carry trzeba zabić, a nie supporta, no
Dobra, że kurwa w krzakach się chowa przed
Nie no.
nie?
creepami. Tak się gra 1 na 1.
Musimy tego Thresha zajebać, jak on tak podchodzi, jak zjeb, bo my go one-shotujemy, jak on tak podejdzie. Rzucasz mu Ignite'a na pizdę i go walimy.
Ah, nie wiem, coś tam kurwa poszło nie tak.
No chodzi o to, że tutaj akurat w tej sytuacji, jak wiesz, że Kalista jest tak daleko, to Thresha walisz na pizdę, bo jest te szerki nie ma Kalista.
Mhm.
No nieważne. No pozdrawiam. Nie no, to nie, że Jinx, no to po prostu zjebaliśmy znowu, no. To taki trudny botlane, bo to tak... Wiesz, jak gramy Morganą, no to tak łatwo, zrzucasz Q i jest tak zero-jedynkowo, to tak, że trzeba poświrować trochę pawiana. On ma też tego.
No ty, dawaj.
Musisz pinka mu rzucić, a wiesz o tym, że jest taki trik, że jak rzucisz...
Tak, wiem.
No, kaszaniłeś, kilek był.
Zasłaniam mu. No. Jakbyś kurwa flashnął, to też by był kilek.
Puszuj. No, flashnąłbym. Muszę cię zostawić, bo tu Graves jest.
Aha. To kurwa super.
No, nie mogę nic zrobić, wariacie. Też mi przykro. No właśnie takie okienka mamy, że wiesz, teraz na przykład nie mają erki Kalisty, więc teraz znowu w Thresha możemy, jak on tak podejdzie.
Teraz to jestem kuba smutny.
Serio? Nie przejmuj się tymi kobietami.
No bo... Nie o kobiety chodzi, kurwa, nie wiem. Ja widziałem tutaj wygraną akcję.
No to widzisz, a widziałeś Gravesa? Wyszedł z krzaków.
No to... Oglądał twoje filmiki, teraz w krzaku siedzi. W ogóle ja widziałem na lecu, jak w krzaki wchodziłeś, spamowałem ikonkę krzaków, kurwa. Nikt takiej nie miał. O! Lumi! Masz ikonkę Lumi.
Co ty do mnie mówisz?
Tak, masz ikonkę Lumi.
Przetłumaczysz? Na polski z mamonowego?
Ta babeczka z kawą to kojarzy mi się z moją znajomą, która używała tej emotki, jak z nią grałem. Mi się zawsze z nią będzie kojarzyć.
Jezu, ten chłop coś pisze tym Hecarimem, jak my tak stompujemy bota. Taki jungle difference.
Stompujemy bota 2516. Stomp bota by 2 times EU Master.
No, nie najlepiej grasz, ale próbuję.
Dobrze, że ty jesteś lepszy.
No wiem. Dawaj w Kalistę teraz.
Mhm.
Ta Kalista.
Wiem, która to jest kurwa Kalista.
Na pewno?
Tak.
Tylko patrzysz na mnie. Mogę dobiec.
No po chuj mam na ciebie patrzeć, przecież mam Kalistę złapać, nie ciebie.
Czy mogę dobiec?
Aha, no ja już się flashować, oho. Mam ulti zaraz, walnę w razie przypału.
No, walniesz?
Kurwa mać, nie mogę podejść.
Kurwa mać. Cały damage zebrałem, wszystko we mnie zajebali. Mogłeś podejść, w ogóle by cię nie bili, wiesz? Ale dobrze wyszło.
No.
Ty, użyj tej kurwa emotki, co gwiżdże. Nie pingwinka, sorakę. Ale ty kondon jesteś pęknięty, ty.
Ta?
Nie włączysz tej emotki, co? No bo że kurwa w krzakach się chowa przed creepami.
Co za kondon jebany.
Tak się gra 1 na 1. Powiedz, żebym na topa poszedł, to normalnie jadę do ciebie. Kurwa, mam dosyć.
Masz.
No ale włączyłeś jak nie widzę, włączysz?
<laughs>
Dawaj, dawaj. Ale ty kurwa jesteś, ty. I cię Soraka gwiżdże sobie z kawką. To, bo zawsze jak ze znajomą grałem, to zawsze spamowała to.
To niezła znajoma.
Nie wiem, źle się coś kurwa czuję.
Ja też jak z tobą gram.
Ty kurwa pierdolona.
<laughs>
O, kurwa, pomlaskaj tam.
You're beautiful, it's true. No właśnie Kamil, tutaj ktoś zwrócił uwagę, jak ty masz tyle koleżanek, to może ty po prostu nie masz czasu na dziewczynę też.
Znaczy, wiesz co?
Bo każdą trzeba zadowolić koleżankę.
Ty masz na myśli koleżanki, które w internecie czy w realu?
No tak ogólnie.
No to tak ogólnie to tak, powiem ci na temat reala. Nie wiem, przykładowo, taki przykład, teoretyczny tylko, ok?
No.
Jakby była ładna dziewczyna, tak? Która ci się podoba, ale byś wiedział, że na przykład jechała na dwa maty, wpierdalała, kurwa, kutasa po same jaja, kurwa, od jednego do drugiego, to chciałbyś być taką dziewczyną?
No. No. No tak w sumie, to chyba spoko, taka doświadczona.
To kurwa smacznego.
<laughs> Nie no, tak poważnie to nie.
No i właśnie o to chodzi. Ja znam dużo dziewczyn, ale jedna na przykład była z jednym kolegą, druga z drugim, trzecia wiem co robiła z kimś tam gdzieś, bo się jakiś debil gdzieś pochwalił.
Ale tak...
Rozumiesz, o co chodzi. I tak kurwa taki pewien no niesmak pozostaje, ty. Rozumiesz w tej kwestii, że no jednak no wolałbym kurwa nie wiedzieć niż wiedzieć to co Bo to, co się dowiedziałem, to już się tego nie oddowiem. Rozumiesz, o co chodzi?
Ale to zawsze chyba tak się dowiesz, jak... Ten Lucjan, co jest? A to nie jest tak, że zawsze jak jesteś z kimś w relacji, to się dowiesz, czy coś robiła albo czy nie robiła?
No właśnie o to chodzi, dlatego ja to nie wiem.
Bo zawsze się
Mi to tak nie za bardzo odpowiada właśnie, żeby wiesz...
chyba zawsze się zadaje takie pytanie, czy na przykład ktoś poddymił.
Nie wiem, ja nie pytam o takie rzeczy.
Serio? Ja pytam zawsze.
No to widzisz.
Ja się pytam, co robiłaś z kim, kiedy i wtedy jak jest test zrobiony, to można coś tam poddymiać razem.
Test jaki? Test smaku wykonujesz?
No nie, na przykład pytam się, czy z iloma była facetami.
Tak, bo ci prawdę powie. Ty weź, ty się pierdoli, nie wiem, w jakim ty świecie kurwa żyjesz, ty.
No to czemu miałby nie powiedzieć prawdy?
Tak, powie ci, że się wypierdoliła z 20 gośćmi, albo że na imprezie się nachlała i dymali ją 3 osoby. Na pewno ci kurwa powie. Na pewno. Na pewno ci kurwa powie.
<laughs>
Gwarantuję ci to.
Nie, no dobra, ale generalnie no to no, są dziewczyny, które powiedzą ci, czemu miałyby nie powiedzieć? No też nie wszystkie tak robią, tak jak ty mówisz. Myślisz, że wszystkie tak robią?
Ja nie powiedziałem, że wszystkie tak robią, tylko ja powiedziałem ci, że akurat mam w realu taką sytuację, że no wiem coś o tym i czy o tym, czy o tamtym i
I mówisz, że wszystkie w realu robią to? Pytam.
nie wiem, co bym ci coś powiedział, ale nie mogę.
No powiedz.
No nie mogę.
Dlaczego?
Na pewno nie na streamie, o, tak ci to powiem.
No nie wiem, bo słuchaj. O kurwa. Trochę mnie poniosło, ale musiałem chyba. Znaczy to, no nie wiem. No dobra, ale powiedz mi. No bo, dobra, nie obraź się jak powiem... Czekaj. Czekaj, pofajcie. No podejdź kurwa woli misiu, jebany misiu, skurwysynku. Co jest? Zasłoń autoataki, tylko proszę. Zasłonisz?
Masz tarczę.
Chujowo zagrałem.
Mammon ma takie wymagania co do kobiet, że na portalach
Ja też nie najlepiej.
Dobra.
randkowych szuka dziewicy z dwójką dzieci.
Nie wiedziałem, które auto ataki mam zasłonić.
No Gravesa, Gravesa.
Zasłoniłem jednego, to drugi. No to dobrze zrobiłem, ale no drugi widziałeś tego.
No dobra, generalnie to tak. Uważam, że to, co mówisz, nie jest prawdą, że nie każda dziewczyna jest taka, ale jakby, dobra, czekaj, czekaj, tylko dokończę.
Nie, powiem ci prosty argument, ale prosty argument.
No.
Facet chodzi i chwali się, co z kim robił, bo czuje się męski, a kobieta tego nie będzie robić ze względu na to, że teraz ludzie zaraz zaczną ją wyzywać.
Nie, ale są dziewczyny, które na przykład mówią się na
Co ty pierdolisz, że nie? Zobacz u siebie na czacie, co się dzieje.
Kurwa, jak klientki wchodzą.
Do mnie na czatek wchodzą klientki?
Dobra, nieważne. Nie zrozumiałeś, o co chodzi, kurwa, no. Jeżeli uważasz, że kurwa, że nie jest tak, że facet prześpi się ze setką lasek jest kurwa zajebisty, a laska prześpi się z trzema i zaraz ją od kurwy zrobi.
No dobra, ale...
Uważasz, że tak nie jest, to kurwa żyjesz w jakimś wyjebanym kurwa kolorowym świecie, kurwa z tęczami.
No dobra, no dobra, nie, ale ja się... Dobra, z tym się z tobą zgadzam, ale no...
No i właśnie z tej perspektywy dziewczyna po prostu nie rozmawia i nie chwali się takimi rzeczami właśnie ze względu na to, że ludzie są, ja już nazwę, staromodni w ten sposób.
No dobra, ale chwila. No dobra, ale chwila.
No.
Rozdzielmy to. Bo to, że była na przykład z trzema facetami.
Jeszcze raz?
To, że była na przykład z trzema facetami.
No tak, ale dla ciebie będzie to normalne, bo jesteś...
To nie jest nic złego.
No właśnie, ale kurwa zrozum to, że dla ciebie to będzie normalne, bo ty jesteś dojrzały i rozumiesz takie rzeczy, a dla drugiego będzie już inaczej, rozumiesz?
No dobra, chwila, to ty szukasz...
A więcej jest debili.
Dobra, chwila, to ty szukasz dziewczyny, która jaki ma przebieg?
Hmm? Ja nie szukam w ogóle od tego, zacznij, bo to nie jest kurwa tazos w chipsach, żebym szukał kurwa.
Nie?
Nie, ma się znaleźć, to się znajdzie, no i tyle. Kurwa, ledwo to przeżyłem.
Czekaj. Czekaj, bo rucham.
A ja to co robiłem, myślisz?
Ja pierdolę.
Ja 3 osoby zestunowałem na tej akcji, gościu. Nie wiem, czy widziałeś, z 5 HP.
Ty, ale Jinx jest tak OP.
Jeszcze ulti na ślepo wyjebałem w dwóch. No Jinx w nalejcie z OP, bo wali po 3000 autoataki.
Dobra, posłuchaj mnie. Jaki dziewczyna musi... Jakby inaczej, jakby dziewczyna na przykład spotykała się z jednym facetem, tak? W przyszłości. To taką byś zaakceptował?
Kurwa, Kuba, ty dalej o ilości spotykania się, a ja mówię po prostu, że wiem, co niektóre dziewczyny robiły i kurwa, ja bym nie chciał takiej klientki, no sorry.
No dobra, okej, dobra. No dobra, okej, ale nie każda klientka... Okej.
A ja też nie powiedziałem, że każda, widzisz, to też.
No dobra, okej, no dobra, to słuchaj mnie. Gdyby na przykład klientka nie robiła takich rzeczy, że no nie waliliby ją w dwa baty i tak dalej, no wiesz o co chodzi, no nie byłoby takich akcji, ale na przykład spotykałaby się w przyszłości z trzema facetami, którzy ją w kurwę mocno na przykład przeruchali, ale były to związki.
Słucham cię. Mhm. Mhm. Mhm.
To byłoby to okej, czy nie?
Ale związki to są związki, a nie, że się nachlała na imprezie i ją w trzech dymali, kurwa, no.
A to nie, no to dobra, okej, ale to stary, takich sytuacji jest mało, tak szczerze, tak, znaczy inaczej, dużo jest takich sytuacji, ale to są zazwyczaj dziewczyny, które widać od razu po nich, że to są te dziewczyny.
No,
No, wydaje mi się, że no nie wiem.
no chcesz, to wiesz co? Ja ci mogę test zrobić, kurwa, jak się kiedyś spotkamy bez kitu, pójdziemy, kurwa, zawołam parę koleżanek i pokażesz mi, czy jesteś w stanie poznać. To ja ci potem...
Znaczy ja mam dziewczynę, więc tak średnio mogę takie testy robić.
Jaką dziewczynę masz? Co ty pierdoli za farmazony teraz?
No mam dziewczynę.
Ta, ciekawe.
Co?
To jeszcze nie ma dziewczyny, farmazony pierdolisz ty.
No dobra. No dobra. Kurwa, posłuchaj mnie. No nie mogę robić takich akcji, bo mam dziewczynę od niedawna.
No halo. <laughs> No halo. Dlaczego ty nic nie mówisz?
Co się stało?
<laughs> Co jest?
Co? Co jest?
Co, on się wkurzył? Co ty zazdrosny jesteś?
Ja pierdolnięty jakiś jesteś.
Ej, Kamil, jak ty chcesz, to wpadaj do Berlina. Jakbyś chciał.
Ty, Kuba.
<laughs> Zesmajtała! <laughs> Co jest, kurwa? No dobra, Kamil, to jeszcze raz. Skupiasz się, czy ty gadasz z kimś?
Gadam, poczekaj chwilę.
No to chuj. Dlaczego on nic nie mówi teraz? A, gada ze znajomą?
Bo ta.
Kim gadasz?
Z czatem gadałem.
No dobra, to posłuchaj mnie. Czyli jak dziewczyna na przykład miałaby 5 byłych, to byłoby okej, tak? To nie masz z tym problemu. Tylko musi po prostu być w związkach normalnych.
Już jestem, sorry, musiałem ten.
Dobra, to powiedz mi, jak na przykład dziewczyna miałaby 3 chłopaków, tak? Byłych, to to jest okej, tak? Z taką możesz być.
Kuba, to... I o to chodzi, kurwa.
Tylko żeby była normalna, żeby nie odpierdalała jakiegoś gówna, tak? W przyszłości.
Kuba, nie możesz porównać jednej dziewczyny, która miała trzech facetów, do drugiej, która miała trzech.
No dobra, ale posłuchaj mnie. Generalnie to...
Bo jedna miała tych facetów trzech w ciągu, kurwa, 5 lat, a druga miała trzech w ciągu 3 dni.
No nie, no to na pewno, no to wiadomo, ale wydaje mi się, że ty masz też słabe jakieś myślenie. Ty myślisz, że każda laska odpierdala takie coś na imprezach i tak dalej. Przynajmniej tak brzmisz, że tak myślisz. Mi się wydaje, że są też jakieś normalne takie laski, wiesz co chodzi? Czy nie? A pierdolę gadać kurwa z tobą, jak ty gadasz kurwa z tymi chopami na czacie.
Nie, no bo ziomeczek dał suba raz z Prima, raz za hajs.
No to idź mu kurwa wylisz.
Wyliżę mu, kurwa, ty. A teraz spierdalaj.
Gadam kurwa sam do siebie przez 30 minut.
Nie pierdol, Kuba, no.
Ja pierdolę. No tak, no wydaje mi się, że to są nieliczne. Wszyscy wiadomo, że jak idziesz do klubu jakiegoś w Płocku, na przykład do Enklawy, no to wiadomo, że tam znajdziesz same kurwa jakieś takie popierdolone zazwyczaj. No to nie ma co się dziwić, no szanujmy się.
Tam, gdzie powiedziałeś, tam, wiesz co tam się stało, jakby, że
Tam są desperatki 30-40-letnie. No może kurwa Erka by się stała.
podpalam. Nie mogłem, bo ma immuna, wiesz, przez chwilkę.
Stary, ja znam te kluby, bo znam te kluby, bo jestem z Płocka, więc jak ty mówisz, że Enklawa, no to tam wiadomo, że są kurwa laski, które są giga zdesperowane.
O. Tam klientka to cię do baru woła na kurwa drinka i pierwsze co, jak kurwa zamawiasz drinka, to ci filuje w portfel.
Więc...
Ile masz hajsu w portfelu?
Co robi? No dobra, no okej, no to, no ale to ci mówię, że no ty mówisz w Płocku, wiadomo, że jak idziesz na Mazowiecką w Warszawie, to też są takie typiarki, ale generalnie to uważam, że jest dużo normalnych dziewczyn i to, co mówisz, jest jakby trochę przesadą.
Wszędzie tak masz, człowieku, kurwa, no. Znaczy nie, ja po prostu kurwa nie wiem, jak mam ci to powiedzieć, kurwa. Chcesz, to ci mogę naprawdę to tak zaargumentować poza streamem, że ci po prostu się oczy otworzą.
Nie, no dobra, ale posłuchaj mnie, stary, bo ty mówisz to w taki sposób, jakby nie było możliwe, ale ja znam laski, ja nawet widziałem filmiki, na którym laska robiła pojebane rzeczy, no co mam ci powiedzieć?
To znaczy nie mogę po prostu na streamie powiedzieć i tyle, no. Człowieku, klientki za szluga pałę robiły, kurwa, na chuj takie klientki, człowieku, te.
Z czego?
Za szluga, człowieku.
<laughs> Za szluga?
Ta.
Nie no, no ale to kto z takimi laskami jest normalny?
No, no właśnie.
Nie no, to Kamil, ja mówię o takich dziewczynach, które są serio normalne.
To też podobno była normalna.
Jeszcze raz mi powiedz, żebym na topa poszedł, to normalnie jadę do ciebie.
Dzięki, wojowy.
Kurwa, mam dosyć.
Płakaliśmy ze śmiechu, no nie?
<laughs> To ty jej dawałeś tego szluga?
Nie.
<laughs>
Ale kurwa śmieszna akcja była.
Teraz... Nie, troll. A zasłonisz, czy ja mam kurwa tańczyć z kurwami, a ty stoisz?
Patrz. No, spierdalaj.
No nie.
Dobra, masz, zabij sakor.
Stary, Kamil nic nie robi.
Dobra, niedźwiedź, co ty pierdolisz? Cały czas gości łapie, patrz.
Dlaczego ja całe życie muszę grać sam w tych jebanych fightach?
Widziałeś to, kurwa? No bo że kurwa w krzakach się chowa przed klipami.
<laughs> A jak ktoś napisał, że widział tą sytuację i że i od ciebie nie chciała tego szluga.
Tak się gra 1 na 1.
<laughs> Potwierdzasz, Kamil?
Zaraz ty potwierdzisz, kurwa.
<laughs>
Razem z tym debilem z czatu. Nie no, ja wtedy nawet nie paliłem fajek, tak od tego zacznijmy, no nie? Ale nie, no naprawdę była taka sytuacja po prostu.
Czyli nie wzięła od ciebie.
A jak miałem wziąć coś, czego nie mam?
To mówię, że nie wzięła.
No nie wziąłem, bo nie miałem fajka. Tak, bo nie paliłem. Ale nawet bym nie chciał, stary, tak.
Ej, a może po prostu, Kamil, tobie się bardziej mężczyźni podobają, jacyś ułożeni.
A, może po prostu zamknij mordę, jeżeli nie wiesz. Okej, dzięki.
Nie, ale tylko pytam.
Nie, nie, nie. Spokojnie, gustuję w kobitkach.
No dobra, znaczy ja wiem, że ty gustujesz w kobitkach, domyślam się, ale tak jak zadałem pytanie, tak nie wiem, może kurwa jakaś różnica była. Znaczy tego, może jakaś sytuacja była, sorry.
Jak ja ci zaraz, kurwa, zadam pytanie,
No jakie?
nie chcesz, kurwa, wiedzieć.
Jakie pytanie?
Srakie przygłupie, nawet, kurwa, honorka teammate'owi nie dajesz.
<laughs> Ja nie daję nigdy.
To